Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Darksider. Yeah. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, tylko nie to. To jest najgorsza ze wszystkich zagadek. Najgorsza! Czy to jest to? O Jezu, to jest to. Nie, o Jezus. A nie, ona jeszcze nie jest w tej formie, ale ona potem będzie taka okropna, bo światła będziemy musieli przerzucać. Nie, o Jezu, mnie się nie chce. Ja na pewno to przewinę, nie ma bata. What? What? Pierdolę! Klucz widzącego. <laughs> Pierdolę was, Stefan! I to aż tak bardzo. Na tych wszystkich sekretach nam się to odnowi spokojnie, nie martw się o mój gniew. Ha! Ale dwóch naraz. Dobra. Wszyscy? Dobra, udało mi się. Bo to się by zawalało i by wtedy był e, chyba end of the game, no bym zginął tak na sto procent. <laughs> Złe, złe bloki. <laughs> Bloki zła. <laughs> O Jezu, to jest to. Te bloki są ciężkie i my musimy je tak naprowadzić, żeby się dostać tam na górę. O Jezus. Kurwa mać, no czemu to musi takie być? Czemu najgorsze gówna muszą być zawsze na sam koniec? Matko Boska. Wiecie co, ja tu nic nie będę mówić, ja to po prostu przewinę. W tym momencie będzie przewinięcie.
Jest! Kurwa! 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 Nareszcie, no ja pierdolę, jak ja nienawidzę! Kurwa, nienawidzę! Nienawidzę tych zagadek pierdolonych, kurwa, w dupę chuj zajebana pizda, kurwa, kurwa! Już mi lepiej. O. Na litość boską! Czułem się jak dziecko we mgle. I to jeszcze w Los Angeles. Niczym Kevin sam w domu, jeszcze na sterydach. O, matko. Koszmar, istny, istny koszmar. Kto wymyśla coś takiego? Za tu pierdolne. Pierdolłem. Co to jest? Poważnie poszukiwacz skarbów w czymś takim był? Ha, interesujące. What? Gdzie jest? Gdzie jest moja ikonka? A, dobra. Dostrzegam... A, tu już widzę. <laughs> Dostrzegam twoją ideę, panie Czoka... Czokapiksie. Co ja powiedziałem? E, I ona chyba wygląda w ten sposób. Tutaj silne takie. I tutaj silne takie, panie Czokapiksie. Woo! Miałem rację. Jestem sprytny. Yeah! A tutaj niżej? <laughs> Chwila, co się dzieje? Nie ogarniam tej kuwety. Aha, no dobra. No, puść się. Powiedziała feministka do gwałciciela. Dobra. Matko Boska, ale ta zagadka, Boże, to był koszmar! To był koszmar! Szlak by jasny to. Dobra, kolejny bus. Bus! Bus! Bus. Ta, jestem wielki robot. Możesz mnie znaleźć w opakowaniu Chocapika. On musi pieprznąć najpierw te rzeczy, żeby je otworzyć. No, pierdolnij. Dobra, przynajmniej otworzyłeś to.
Ej! Iha! Rozjebałem ci mózg. I spierdalamy. Jezus, ale się już zesrałem, że mnie trafił. No chodź. No chodź, chodź. Zaraz ci wpierdolę. Haha! Nie, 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 nie. Jezus. To jest... Walka z tym przeciwnikiem to jest pierdolone oszukać przeznaczenie. Dobra. Ostatni raz i już po nim. Ale to jest, kurde, taki chujowy boss. Nie lubię tego naprawdę. I zawsze jest taka sama sekwencja walki z nim. Hmm. Dobra. Ale mnie denerwują naprawdę te sekwencje w tej, w tej grze. Znaczy, ta jedna sekwencja. Czemu to musi być takie zjebane? O Jezus, o Jezus, o Jezus. Jeszcze będę musiał ustawiać te światła. Czy pierdolone światła. Ale wiecie, na czym światła? Na tamtych głupich platformach, co się podnoszą. Dobra. What? A, to jest na czas, dobra. Dawaj mi tu życie. Ciućmo. Tu. Tu. O właśnie. <laughs> Spoko. I teraz muszę to zrobić. Nie! O matko. Dlaczego? Ja się kurwa pytam, dlaczego? O.
Niech mnie ktoś przytuli. No dobra. Niech będzie. To ja w tym momencie zrobię tak samo przyspieszenie. Teraz. Moja dusza jest złamana, ale w końcu to wykonałem. Ja pierdolę. Jestem szczerze zniszczony. Jestem wymęczony tym, co tu się działo. Moja dusza płacze. Od wewnątrz na zewnątrz w każdą możliwą stronę. I z kichłem. Na dodatek. Jezus Maria, co to było? No kurwa, czemu robić takie trudne? Te jebane zagadki. To nie ma sensu. What? Okej. I tu zmieniamy to. O, tam, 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 tam. O, matko. <laughs> Jestem zniszczonym człowiekiem. Moja dusza pragnie ukojenia w postaci drinka. Dobra. To jest najbardziej wkurwiający moment w całej grze. Boże, jak ja się męczyłem nad tamtym chujstwem. To już możecie mi w dupę naskoczyć. A, mogę się w ten sposób dostać. Zeskakując po prostu, dobra. Czemu to musi być takie kurwa trudne? I wyobraźcie sobie, że Darksiders dwa na dziewięćdziesiąt procent rozgrywki polega na tego typu zagadkach. Ta za jebana zagadka, jak ty masz umiejętność em, robienia dwóch swoich klonów. <gasps> O Jezu, to jest koszmar. Hmm. Hmm. Zastanawiam się.
Hmm. Dobra. Muszę to rozwikłać w miarę szybko. To musi pójść tamten, tak? Dobra. To już sobie zapamiętam. I coś mi się wydaje... Jak to uderzę? A, to uderzę tam, potem to idzie tak. Hmm, pomyślmy, pomyślmy. Na pewno już e, wiem, że ten drugi teleport tam musi... Coś ty kurwa odjebał! Ten teleport tutaj musi być aktywowany. No co ty robisz, zjebany debilu? Ja pierdolę. Okej, i teraz, czy jestem w stanie stąd dosięgnąć? No na pewno tutaj. Kurwa ty idioto! Dobra, może... O, są aktywowane, dobrze. Już jest zrobione. Nie, kurwa, bo... Zdążę! Zdążę! Ja jebę. Gniew otacza me ciało! No ale czemu tego nie odbiłeś, to już kurwa nie wiem. No kurwa!
Co powiecie na to, że zrobimy grę, w której będzie taka jedna super ciężka sekwencja i ludzie dalej będą grać, bo już tak daleko szli, że będą chcieli przejść to chujstwo. Co wy na to? No nie wiem, mnie się wydaje, że już takie gry istniały w tych czasach, ale na pewno nie takie trudne, jakie my zrobimy.
Kurwa mać pierdolę. Dobra, zgin.
Jest! Kurwa! Ja powinienem tak się zachowywać po walce z bossem, a nie po zagadkach. Wow, chyba pierwszy raz słyszycie, jaki jestem, kiedy naprawdę się wkurwię. No to macie odcinek taki specjalny. Wiecie, jakie są moje najbardziej negatywne emocje w tym momencie. A jeszcze jest trzeci promień do uaktywnienia. Już nawet nie chcę sobie przypominać, jakie rzeczy tam były. No i... A no tak, ten promień tutaj jest. I dopiero teraz będziemy musieli to tutaj zrobić. Coś tak pamiętałem, że gdzieś w którymś momencie kryształ tam widziałem. Oh. <laughs> Jestem na swoim periodzie. <laughs> Śmieszne. Całkiem śmieszne. No chodź już, kurwa, z tym, nie mam czasu całego. Całego dnia. Dobra, jeden tutaj. I...
Beings lead well for beings.
What? Chyba se w chuja lecisz! A, dobra. <laughs> Myślałem, że nie chce mi się aktywować to chujstwo. Dobra, teraz tylko czekać. Cześć, frajerze. Dz. Nie tu? To tym. No, teraz będzie dz. Aaaa! Aaaa! Boże, nareszcie koniec.
The universe is sick, horseman.
Chore to są te zagadki!
The Charred Council refuses to admit it, but those of us who look, we see. We had to do something. An open attack on the Dark Kingdom would violate the treaty. What you're proposing is madness.
Azrael, evil darkens every corner of creation. Heaven waits. The Council ties our hands.
To question them is to question the Creator. Do you believe you know better?
Yes, old friend.
I do. When the seals are broken, Hell will send its chosen to declare battle rights. Their leaders will be gathered in one place, and there we will sever the head of the beast. The Hellguard stands ready.
Breaking the seals will trigger the end war. The kingdom of man is not yet strong enough. Earth will be destroyed.
There will be no war, Azrael. We will crush the Dark Ones before it's even begun.
The pact is a sacred covenant. Even in victory, we will face the wrath of the Council.
They will arrive to find the seals intact. And it will be our word, heaven's word, against that of the Prince of Lies. Now do you see?
The seals will be reforged. All will believe that Hell's legions invaded and were delivered to justice by our hand. For the glory of the light, will you do this?
Oh, Azrael, you old fool.
We broke all but one. Abaddon ordered the final seal not be harmed. He protected it himself.
Are you certain?
Without question, we dared not involve the horsemen. We never dreamed we would have to until it was too late.
Yet I am to pay the price for your betrayal.
Treason! War! You will root out all involved and make them pay! Starting with this one.
No.
Fool! You deny the will of the Council?
You heard the angel's confession. My service to the Council is ended.
We made you. We own you. You're not done until you find the Destroyer and shut him down. Balance, remember? Get up. Azrael lives until he stops being useful. After that, you will do your duty.
Dobra, zapraszam was do kolejnych odcinków serii Darksiders. Ja jestem strasznie zmęczony tym, co tu się działo. Ja muszę odpocząć. Ja autentycznie muszę odpocząć po tych wszystkich zagadkach, które tu były. A jeszcze mnie czeka ostatnia próba. Ale to już do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, pa.